Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, jeszcze niedawno w Małym Płocku rozważaliśmy 24 godziny Męki Pańskiej, a tym razem z 6 na 7 października. To właśnie w Siemianowicach, na Bańgowie, w parafii świętego Sarkandra. Z 6 na 7 października będziemy rozważać Mękę Pańską przez 24 godziny. Zapraszamy Was wszystkich bardzo serdecznie do udziału, abyście przyjechali tutaj do Siemianowic. Przyjeżdżają już dwa autokary też z Gdańska, przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Rozważanie męki, ale do tego też wyjątkowa oprawa, przepiękne utwory, które będą przeplatały ten wyjątkowy czas. Mi zawsze brzmią w uszach słowa Pana Jezusa, który powiedział, że godzina rozważania mojej męki jest więcej warta niż rok biczowania się do krwi. Pamiętajmy o tym. Ale mam do Was jeszcze jedną gorącą prośbę. 6-7 października to, myślę, jest ten moment, kiedy nie tylko w Siemianowicach powinna odbyć się ta męka, ale powinna odbyć się w różnych miejscach, w różnych parafiach w całej Polsce. Dlatego bardzo Was proszę, jeżeli macie jakąś relację z proboszczem, podejdźcie do niego, poproście go, zapytajcie, czy możecie taką mękę poprowadzić, tą 24-godzinną w waszej parafii. Jeżeli tych miejsc będzie kilkadziesiąt, kilkaset w całej Polsce, to, moi drodzy, wierzcie mi, że Polska się będzie zmieniać. Polska się na pewno będzie zmieniać w tym czasie. Dlatego zapraszamy Was do Siemianowic Śląskich, ale też zachęcamy, żeby taką mękę zrobić u siebie w swojej parafii. Bardzo dziękuję, z Panem Bogiem i do usłyszenia.